Możecie zobaczyć oczyma wyobraźni taki transparent, który trzymam. Możecie też zobaczyć ten transparent, ten sam transparent, który sami trzymacie. Taką mam nadzieję. No właśnie, nadzieja. Ten transparent niesie treść nadzieja. Jestem pielgrzymem nadziei. Taki transparent, który niesiemy przez cały ten rok jubileuszowy. Takie oznajmienie całemu światu, ale przede wszystkim właśnie sobie, przyjęcie tej treści jako swoją własną. Jestem pielgrzymem nadziei. To znaczy, niosę tą nadzieję już w sercu, ale też szukam, gdzie mógłbym, na bazie czego, na fundamencie czego swoją nadzieję umocnić, uczynić ją silniejszą, może bardziej przemawiającą jeszcze do serca mojego, ale też do serca tych, z którymi przyszło mi wędrować przez życie. I tak za każdym razem, kiedy stajemy w tym roku jubileuszowym przed Bogiem, chcemy o te fundamenty, chcemy o to, co ma umocnić, pytać. Widzieć to, co nam Pan Bóg daje właśnie w tym kontekście budowania swojej nadziei. Dzisiaj chciałbym, abyśmy przeszli takich 5 kroków, które, jeśli pozwolimy na to, pozwolimy naszemu sercu się otworzyć na to, co Bóg nam ofiarował, może wzmocnić właśnie nasze, powiem tak, poczucie nadziei, ale też i na ten dar nadziei, który sami otrzymaliśmy i dajemy, możemy dawać innym. Pierwszy krok to jest to pierwsze czytanie z Księgi Jozuego. Takie dość ciekawe czytanie. Dlaczego ciekawe? Ono na pozór nie wydaje się niczym dziwnym. Oto Bóg pozwala spożywać Izraelitom z plonów pierwsze plony, pierwsza pascha w ziemi obiecanej. Doszli. Mogą się cieszyć właśnie z tego podarunku, jaki Pan Bóg im dał. Ale zadziwiające jest to, co otwiera tę dzisiejszą lekturę, to wyznanie Pana Boga. Oto dzisiaj zrzuciłem z was hańbę egipską. Oto dzisiaj się stało. A przecież to się dzieje 40 lat po wyjściu z ziemi egipskiej. 40 lat temu oni przeszli przez Morze Czerwone i wyszli, uciekli z niewoli. A Bóg mówi, to dzisiaj. Co to znaczy dla nas? Oto Bóg nigdy nie traci cierpliwości. Tych 40 lat Izraela, wędrówki przez pustynię służyło temu, żeby Izrael się nauczył. Oto trzeba zrzucić z siebie więzy niewolnictwa. Nie wystarczy tylko wyjść, ale trzeba porzucić całą tę mentalność niewolnika.
Tę mentalność, którą widzimy jakby w tej drugiej klamrze, o której za chwilę w Ewangelii. To jest ten starszy syn. On dalej jest niewolnikiem. On nie potrafi korzystać z tych darów ojca. On jest dalej niewolnikiem. Ojciec mówi mu, przypominam o tym, wszystko co moje jest twoje, a ty nie potrafisz się cieszyć. Czekasz, aż ja ci to po prostu pod nos podsunę. Pierwszy krok. Bóg nigdy nie traci do nas cierpliwości. Czasami potrzebujemy tej drogi bardzo długiej. Czasami ona jest krótsza, ale nad nikim Pan Bóg nie traci cierpliwości. Zawsze oczekuje, aż każdy z nas wypełni swój czas, kiedy będzie ten czas, że chcę wejść do tej mojej ziemi obiecanej, do tego przybytku, do tej krainy, gdzie Bóg daje mi spożywać swoje owoce, plony, daje mi swój pokarm. Jestem gotowy, żeby przestać być niewolnikiem. Chcę to zagospodarować na nowo. To jest ten sam Bóg, o którym w tym drugim kroku, jakim jest psalm, otrzymujemy informację, że oto Bóg jest dobry. Wszyscy to zobaczcie. Zobaczcie, jak Pan Bóg jest dobry. Będę błogosławił Pana, bo Bóg jest dobry. Chcę zobaczyć swoje życie właśnie w tym kluczu błogosławieństwa Bożego. Zapytać samego siebie, czy mam za co Panu Bogu dziękować? Czy widzę te oznaki, ślady Jego dobroci w swoim życiu? Czy w ogóle o to pytam? Zastanawiam się, pochylam się nad tym, żeby to dostrzec. Czy zadałem sobie to pytanie, jak Bóg jest dobry dla mnie, konkretnie w moim życiu? Nie w ogóle. Nie chcę karmić się tylko takim sloganem, oto Bóg jest dobry, ale chcę zobaczyć tę dobroć osobiście w moim najbardziej ukrytym życiu, przed którym przyznam się sam tylko przed sobą. Chcę to zobaczyć, chcę nazwać tę dobroć Pana Boga po imieniu. Ta dobroć, która i kolejny krok teraz czynimy do następnego czytania, w którym święty Paweł Apostoł do Koryntian przypomina, tą pierwszą, najbardziej podstawową dobrocią jest pojednanie, które się dokonuje w Jezusie Chrystusie. To nie jest nasze wyrównanie rachunków z Panem Bogiem. Tak czasami nam się wydaje, wędrując przez życie, że oto uda nam się teraz Panu Bogu wynagrodzić za wszystkie nasze grzechy, że oto mamy w sobie na tyle zdolności, siły, że oto wyrównamy teraz rachunki z Panem Bogiem i nagrodą oto będzie na przykład rozgrzeszenie w konfesjonale, że ja posprzątam swoje życie, poukładam to swoje życie i oto będzie super. I Pan Bóg mi wtedy powie, o, graba, pięknie, przyjmuję cię, bo stałeś się doskonalszym. Paweł nam przypomina, że to nie tak, że my potrzebujemy zagospodarować, ale zagospodarować pojednanie z Panem Bogiem. On nam daje To On nas przyjmuje. On jest tym, co za chwilę znowu dowiemy się z Ewangelii. On jest tym Ojcem, który, gdy ja jestem jeszcze bardzo, bardzo daleko, tych 40 lat w niewoli, On wybiega mi na spotkanie. Kiedy ja jestem jeszcze daleko, kiedy może jeszcze ta moja nadzieja jest taka słaba, a nie wiem, jak mnie przyjmie Ojciec w domu. Ja jeszcze tego nie wiem. Wiem, ile nagrzeszyłem, wiem, jakie jest moje życie, ale nie wiem, jak mnie Ojciec przyjmie. Mam tylko właśnie, właśnie nadzieję, że ten Ojciec jest dobry, bo tam u niego w domu nawet niewolnicy i najemnicy mają potąd wszystkiego pod dostatkiem. To jest to, co nas do Ojca prowadzi. Znowu właśnie to zobaczenie tej dobroci Ojca. Nawet jeśli ja zmarnotrawiłem tę Jego dobroć, Jego życzliwość, to widzę Jego życzliwość wobec innych. Oni są dla mnie jakimś pewnym znakiem tej dobroci Boga. Chcę się na tym oprzeć, chcę zacząć od nowa, wyjść w skrusze serca, tak jak to czyni ten syn marnotrawny. To jest ten czwarty krok. Zacząć iść do domu. Tam, gdzie jest dobrze, tam, gdzie jest ten, który jest dobry. Chcę sobie o nim przypomnieć, ruszyć się z miejsca, zagospodarować to wspomnienie dobroci Boga. To są te cztery kroki. Jest jeszcze piąty, o którym może mało myślimy, ale który powinniśmy tutaj sobie bardzo wyraźnie postawić. Kiedy zagłębiamy się w liturgię, to jak jest zbudowany rok liturgiczny, to Kościół przypomina nam, że ten okres Wielkiego Postu, poza tym, że jest swego rodzaju przygotowaniem do świąt wielkanocnych, to myślę wszyscy wiemy, przygotowujemy się do świąt wielkanocnych, ale chcemy wejść jeszcze głębiej. To przygotowanie do świąt wielkanocnych jest przede wszystkim takim przygotowaniem najpierw dla tych, którzy mają w czasie tych świąt wielkanocnych Wigilię Paschalną przyjąć chrzest. To jest taki czas, kiedy niedziela za niedzielą mamy się przygotować do przyjęcia Chrztu Świętego. A my, którzy już otrzymaliśmy ten chrzest święty, chcemy sobie właśnie tak krok za krokiem przypomnieć o tym, czym jest chrzest. Co nam daje chrzest. Jakby odbudować swoją nadzieję życia z Bogiem właśnie poprzez uświadomienie sobie tego, czym dla nas jest chrzest. Kiedy patrzymy na dzisiejszą liturgię słowa, to możemy ją zobaczyć właśnie w zupełnie innym świetle, kiedy o tym pomyślimy. Oto chrzest jest tym, co pozwala nam wrócić do Ojca, bo jesteśmy Jego dziećmi. Obojętnie, czy jesteśmy daleko jeszcze z tą mentalnością niewolników, czy już jesteśmy wyzwoleni z tej niewoli. Obojętnie, czy jesteśmy starszym, czy młodszym synem.
Jesteśmy dziećmi. Wszystko moje jest Twoje. Bóg każdy i każdemu z nas to mówi. I jeśli dzisiaj zbieramy się w sobie, aby pojednać się z Bogiem, jak do tego zachęca nas święty Paweł Apostoł, to może najpierw powinniśmy sobie właśnie to przypomnieć. Jestem dzieckiem Boga. To jest ten pierwszy warunek, to jest ten pierwszy krok, to jest to pierwsze narzędzie pojednania z Bogiem, Chrzest Święty. Doceńmy sobie to. Zauważmy, to Bóg ofiarował nam swoje ojcostwo za darmo, za nic. Byliśmy jeszcze prawdopodobnie każdy i każda z nas, jak tu jesteśmy, niemowlętami. Nic, nic jeszcze Panu Bogu nie daliśmy i nic nie możemy Mu dać nawet dzisiaj. A On uczynił nas swoimi dziećmi. Wszystko moje, mówi Pan Bóg, jest Twoje. Bylebyś chciał wyruszyć z powrotem do mnie. A już ja się zatroszczę o to, nawet jeśli jesteś bardzo daleko, ja się już o to zatroszczę, żebyś rzeczywiście mógł się ze mną weselić. Nawet jeśli jesteś tym, który do tej pory jeszcze jest na mnie obrażony, jeszcze tkwi właśnie, jak to się mówi, po uszy w tej mentalności niewolnika. Ja się o to chcę zatroszczyć, chcę, żebyś dalej był moim dzieckiem. Amen.